Czy wiesz, czym jest korupcja gospodarcza? Czy wiesz, że pomiędzy podmiotami prywatnymi również może dochodzić do przestępstw korupcyjnych, a przyjmującym korzyść majątkową nie zawsze musi być urzędnik państwowy? Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Kanał napędzają Kancelaria Pasternak Legal. Tworzymy efektywne rozwiązania prawne i podatkowe oraz Akademia Legal Elite, szkolenia i publikacje z zakresu biznesu, prawa i podatków. Cześć, ja nazywam się Łukasz Pasternak i witam Was w programie Biznes bez tajemnic. Dziś opowiem Wam o zjawisku korupcji, ale korupcji gospodarczej, występującej pomiędzy podmiotami prywatnymi. Z biznesowego punktu widzenia wiele osób, myśląc o korupcji, ma na myśli przestępstwa popełniane przez urzędników państwowych związanych z wręczeniem korzyści majątkowej lub osobistej albo żądaniu przyjęcia takich korzyści przez urzędników państwowych. Nie każdy jednak ma świadomość, że przestępstwo korupcji może zostać popełnione również pomiędzy podmiotami prywatnymi. Wówczas mówimy o korupcji gospodarczej. Korupcja jako zjawisko jest szkodliwa dla działalności biznesowej czy rozwijających się społeczeństw. Badania pokazują, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polska zajęła najgorsze miejsce od dekady pod względem wskaźnika percepcji korupcji, zajmując czterdzieste siódme miejsce na sto osiemdziesiąt analizowanych w raporcie krajów. Polska swoją pozycję nieprzerwanie pogarsza od dwa tysiące piętnastego roku, w którym to zajmowała dwudzieste dziewiąte miejsce. Indeks percepcji korupcji mierzy, jak skorumpowany jest sektor publiczny każdego kraju według ekspertów i przedsiębiorców, ale nie według opinii publicznej. Indeks przestrzegania korupcji z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pokazuje, że korupcja kwitnie na całym świecie, jak wskazuje Transparency International. Ponad dwie trzecie krajów uzyskało wynik poniżej pięćdziesięciu punktów na sto, co zdecydowanie wskazuje, że mają one problem z korupcją, dodaje organizacja. Jednocześnie Transparency International wskazuje, że do krajów najmniej zagrożonych korupcją zaliczyć można Danię, Finlandię czy Nową Zelandię. Natomiast do tych, które są najbardziej zagrożone korupcją, zalicza się Wenezuelę, Syrię czy Somalię. Korupcja może zdarzyć się wszędzie. W biznesie, rządach, sądach czy w różnych sektorach gospodarki. Osoba, która może dopuścić się przestępstw korupcyjnych, to polityk, urzędnik, ale także przedsiębiorca czy osoba w końcu wręczająca korzyść majątkową. Przypuszczam, że każdemu choć raz udało się słyszeć o tym, że ktoś uzyskał kontrakt tylko dlatego, że osoba decyzyjna uzyskała dodatkową korzyść ze strony otrzymującego kontrakt czy wygrywającego przetarg.
Co do zasady nie budzi wątpliwości, że w sytuacjach, gdy wydawane są pieniądze publiczne, a przyjmującym korzyść majątkową jest urzędnik państwowy, możemy mówić o przestępstwie korupcji. Czy jednocześnie w przypadku, gdy kontrakt byłby realizowany przez podmiot prywatny, a wręczającym korzyść majątkową byłby również podmiot prywatny, czy w takim przypadku możemy mówić o korupcji? Brzmienie obowiązujących przepisów prawa prowadzi do wniosku, że w biznesie pomiędzy podmiotami prywatnymi może dochodzić do korupcji. Zjawisko to nazywa się przestępstwem korupcji gospodarczej, czy też, jak niektórzy mówią, korupcji menadżerskiej. Czym zatem jest korupcja gospodarcza i jakie działania w biznesie mogą być postrzegane jako korupcja gospodarcza? O tym opowiem w dalszej części dzisiejszego odcinka. Nie przedłużam, zapraszam do części merytorycznej. Czym zatem jest korupcja? Potocznie korupcja rozumiana jest jako wręczenie czy też przyjęcie korzyści majątkowej lub jej obietnicy pośrednio lub bezpośrednio w zamian za zaniechanie lub nadużycie jakiegoś uprawnienia przez określoną osobę. Zapewne każdy słyszał o przestępczości korupcyjnej związanej z organizacją przetargów publicznych, czy też wydawaniem jakichś zezwoleń. Jednak nie każdy ma świadomość, że przestępstwo to może dochodzić również w przypadku chociażby ustawienia przetargu pomiędzy podmiotami prywatnymi lub też uzyskania określonego kontraktu w zamian za wręczenie korzyści majątkowej lub jej obietnicę. Prawnie zdefiniowana korupcja gospodarcza została uregulowana w artykule dwieście dziewięćdziesiąt sześć a Kodeksu Karnego. Zgodnie z treścią artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć a Kodeksu Karnego, kto pełniąc funkcję kierowniczą w jednostce organizacyjnej wykonującej działalność gospodarczą lub pozostając z nią w stosunku pracy, umowy zlecenia lub umowy o dzieło, żąda lub przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą albo jej obietnicę w zamian za nadużycie udzielonych mu uprawnień lub niedopełnienie ciążącego na nim obowiązku, mogące wyrządzić tej jednostce szkodę majątkową albo stanowiące czyn nieuczciwej konkurencji lub niedopuszczalną czynność preferencyjną na rzecz nabywcy lub odbiorcy towaru, usługi lub świadczenia. Karę, jaką ustawodawca przewiduje za popełnienie ta- takiego czynu, to kara pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Tej samej karze podlega również ten, kto w wypadkach wskazanych powyżej udziela albo obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej. Ustaw-, ustawodawca przewidział również przepisy, które mają na celu regulować lub też łagodzić odpowiedzialność karną związaną z przestępstwem korupcji gospodarczej.
Skoro wiemy już, gdzie zostało uregulowane przestępstwo korupcji gospodarczej, warto odpowiedzieć na pytanie, kto konkretnie może ponosić odpowiedzialność za korupcję gospodarczą oraz w jakich okolicznościach taka odpowiedzialność może zostać poniesiona. Korupcja menadżerska ma dwie podstawowe odmiany. Pierwsza polega na przyjmowaniu korzyści majątkowej lub jej obietnicy albo żądaniu otrzymania takiej obietnicy lub korzyści majątkowej w zamian za nadużycie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków, które wywrze określony skutek. Druga odmiana polega na wręczeniu korzyści majątkowej lub osobistej albo jej obietnicy takiej osobie. Osoba, która przyjmuje korzyść majątkową, aby została pociągnięta do odpowiedzialności karnej, musi posiadać określone szczególne właściwości, o których mowa w przepisach kodeksu karnego. Ustawa wskazuje, że osobą, która może ponosić odpowiedzialność za przyjęcie korzyści majątkowej, może być osoba, która pełni funkcję kierowniczą w jednostce organizacyjnej wykonującą działalność gospodarczą lub pozostaje z nią w stosunku pracy, umowy zlecenia lub umowy o dzieło. Jak pokazuje powyższe, osobą, która może zostać pociągnięta do odpowiedzialności karnej za przyjęcie korzyści majątkowej, może być zatem prezes zarządu, członek zarządu, czy też inna osoba, która jest na przykład zatrudniona w firmie na podstawie umowy o pracę, zlecenia czy umowy o dzieło. Ważne przy tym jednak, by jej formalna pozycja pozwalała na podejmowanie decyzji, które mogą mieć wpływ na sytuację prawną czy finansową podmiotu, który jest przez nią reprezentowany. Z formalnego punktu widzenia osobami zdatnymi do ponoszenia odpowiedzialności karnej jako osoby przyjmujące korzyść majątkową mogą być na przykład w przypadku spółki jawnej jej wspólnicy, w przypadku spółki partnerskiej jej partnerzy, czy w przypadku spółki komandytowej komplementariusze, lub też osoby, które zarządzają spółką w imieniu komplementariuszy. Osoba, która nie będzie posiadała określonych szczególnych właściwości, o których wspomniałem przed chwilą, nie będzie odpowiadała karnie za przyjęcie korzyści majątkowej lub jej obietnicy, bądź też żądaniu ich otrzymania. Osobą z kolei, która może ponosić odpowiedzialność karną za wręczenie korzyści majątkowej lub jej obietnicy, jest każda osoba, która wręcza korzyść majątkową lub osobistą osobie, która te szczególne cechy posiada.
Na marginesie warto zauważyć, że jednostką organizacyjną prowadzącą działalność gospodarczą jest każdy podmiot, który prowadzi działalność gospodarczą w sposób zorganizowany i ciągły. A zatem podmiotem tym może być na przykład spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka akcyjna, jawna czy partnerska, a także fundacja, czy w określonych przypadkach również osoba prowadząca jednoosobową działalność gospodarczą. Co istotne, należy pamiętać, że warunkiem odpowiedzialności karnej za przestępstwo tak zwanej korupcji gospodarczej jest nie tylko wręczenie korzyści majątkowej czy osobistej osobie przyjmującej taką korzyść, czy też ich przyjęcie, ale również spełnienie pozostałych przesłanek, o których powiem w dalszej części dzisiejszego programu. Wręczenie korzyści majątkowej, względnie przyjęcie jej obietnicy lub też żądanie musi pozostawać w związku z nadużyciem uprawnień lub niedopełnieniem ciążących na sprawcy obowiązku, który to zachowanie jednocześnie może narażać daną jednostkę organizacyjną na powstanie szkody albo stanowić czyn nieuczciwej konkurencji lub nieuzasadnioną czynność preferencyjną nabywcy towaru, usługi lub świadczenia. Innymi słowy, sprawca, który przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą, albo względnie taką korzyść wrę-, wręcza, musi swoim zachowaniem jednocześnie doprowadzić do sytuacji, w której interes majątkowy danej jednostki organizacyjnej zostaje zagrożony, lub też czyn ten będzie stanowił czyn nieuczciwej konkurencji albo nieuzasadnioną czynność preferencyjną. Na marginesie, co istotne, warto zauważyć, że nie musi w tym przypadku dojść do powstania samej szkody. Karalne jest samo zagrożenie, że taka szkoda mogłaby powstać. Warto również zwrócić uwagę, że czyn nieuczciwej konkurencji został zdefiniowany w ustawie o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. I czynem takim może być każde działanie sprzeczne z prawem lub dobrymi obyczajami, jeżeli zagraża interesowi innego przedsiębiorcy lub klienta bądź narusza ten interes. Niedopuszczalną czynnością preferencyjną jest czynność dająca nieuzasadnione pierwszeństwo określonemu odbiorcy lub nabywcy towaru lub usługi czy też świadczenia. W tym miejscu należy zaznaczyć, że odpowiedzialność karna za korupcję gospodarczą będzie miała miejsce, gdy korzyść lub jej obietnica została przekazana, względnie przyjęta osobie posiadającej określone cechy, której to zachowanie lub zaniechanie związane z przysługującymi jej uprawnieniami doprowadziło do określonych rezultatów.
Jeżeli zatem korzyść majątkowa zostałaby przyjęta przez osobę, która określonych właściwości nie posiada, wówczas nie będziemy mogli mówić, że doszło do przestępstwa korupcji gospodarczej. Innymi słowy, jeżeli korzyść majątkową w określonym stanie faktycznym przyjąłby na przykład magazynier, który nie ma żadnego wpływu na sprzedaż towarów czy kontraktowanie towarów, wówczas wydaje się, że wręczenie korzyści majątkowej takiemu magazynierowi nie będzie rodziło odpowiedzialności karnej. Przyjmuje się, że korzyścią majątkową jest wręczenie gotówki osobie przyjmującej daną korzyść. Niemniej jednak należy pamiętać, że korzyścią majątkową może być wszystko, co może mieć określoną wartość ekonomiczną. A zatem korzyścią majątkową może być wręczenie nie tylko gotówki, ale również drogiego upominku, samochodu, czy też określonej usługi, czy też świadczenia. Nawet wówczas, gdyby miało to miejsce w sposób nieuzasadniony na zasadach szczególnej preferencji, czy też darowizny. Z kolei korzyścią osobistą jest korzyść niewymierna w pieniądzu, na przykład awans czy powołanie do prestiżowego gremium albo wręczenie komuś wyjazdu wakacyjnego. Korzyścią majątkową jest korzyść zarówno dla siebie, jak i dla kogo innego. Przykłady zachowań, które mogą zostać zakwalifikowane jako korupcja gospodarcza, myślę, że można ich wskazać bardzo wiele. Do takich najbardziej typowych przykładów można zaliczyć sytuację, gdzie dana jednostka organizacyjna prowadząca działalność gospodarczą poszukuje kontrahenta, który wykona określoną usługę czy na przykład robotę budowlaną. O kontrakt kontraktuje kilka podmiotów. Kontrakt uzyskuje firma, która wręcza korzyść majątkową członkowi zarządu odpowiada-, odpowiadającemu za wybór kontrahenta. Kontrahent zostaje u-, wybrany dlatego, że doszło do skorumpowania osoby decyzyjnej odpowiadającej za dobór kontrahenta. W tym przypadku wydaje się, że przestępstwo korupcji gospodarczej zostało zrealizowane z tego względu, że korzyść majątkowa została wręczona osobie zajmującej kierownicze stanowisko w danej jednostce organizacyjnej w zamian za nadużycie lub uprawnień lub niedopełnienie obowiązków, a także kontrahent, kontrahent został wybrany z naruszeniem zasad konkurencji. Dodatkowo ten przykład można byłoby uzupełnić o sytuację, w której dany podmiot wygrywa przetarg tylko po to, aby w następstwie móc wykonywać roboty dodatkowe czy też dodatkowe usługi po znacznie zawyżonych cenach. W takiej sytuacji wydaje się, że również moglibyśmy mówić o realizacji znamion przestępstwa korupcji gospodarczej, z tego względu, że dodatkowo dana jednostka organizacyjna mogłaby zostać narażona na powstanie określonej szkody majątkowej poprzez nabycie usług na zasadach daleko nierynkowych. Innym przykładem może być sytuacja, w której osoba reprezentująca daną firmę prywatną działającą na rynku I T udzieliła korzyści majątkowej w postaci samochodu osobowego osobie pełniącej funkcję członka zarządu odpowiedzialnego za strategię i architekturę I T w spółce w zamian za wygraną przetargu dotyczącą informatyzacji spółki. Sytuacja wydaje się, że jest dość podobna jak ta, która została prze-, przeze mnie przed chwilą opisana. Jeszcze innym przykładem może być sytuacja, w której pracownik spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, pomimo zobowiązania do zachowania poufności, w zamian za korzyść majątkową ujawni podmiotowi konkurencyjnemu dane będące tajemnicą przedsiębiorca, na, na przykład o strukturze klientów lub wysokości marż handlowych. Innym przykładem korupcji gospodarczej może być sytuacja, w której dana spółka poszukuje firmy, która świadczyłaby dla niej usługi remontowe w określonej inwestycji. Spółka, która poszukuje kontrahenta, w trakcie poszukiwania okazuje się, że do członka zarządu tej spółki zwraca się przedstawiciel firmy remontowej, który proponuje albo obiecuje, że dopiero wręczy korzyść majątkową w zamian za to, że wygra przetarg. Osoba, która odpowiada za dobór kontrahenta, taką obietnicę przyjmuje. Wówczas wydaje się również, że możemy mówić o przestępstwie korupcji gospodarczej, pomimo tego, że formalnie korzyść nie została wręczona, niemniej jednak do-, doszło do złożenia obietnicy i przyjęcia tej obietnicy przez osobę, która posiadała określone właściwości w zamian za nadużycie uprawnień czy niedopełnienie obowiązków, które mogły wywrzeć określony w ustawie skutek. Ciekawym przykładem może być również sytuacja, w której osoba odpowiedzialna za przekazywanie informacji publicznych w spółce akcyjnej w zamian za uzyskanie korzyści majątkowej przekazuje informacje, informacje, które mogą mieć wpływ na wycenę akcji na giełdzie, na przykład na dwa tygodnie przed publicznym poinformowaniem o, o tej informacji. Osoba, która wręcza korzyść majątkową, z tego tytułu może uzyskać dodatkową korzyść odpowiednio wcześnie nabywając lub zbywając akcje. Takie działanie również może zostać zakwalifikowane jako przestępstwo korupcji gospodarczej.
Jeszcze inny przypadek możemy wskazać, że członek zarządu odpowiadający na przykład za zawarcie umowy czy też organizujący przetarg żąda wręczenia korzyści majątkowej w postaci kwoty na przykład stu tysięcy złotych. Kwota ta jednak ma zostać przekazana żonie członka zarządu w zamian za to, że dany oferent wygra przetarg i będzie mógł realizować dany kontrakt. Kwota ponownie, jak, jak uprzednio, zostaje przekazana, wręczona, z tym, że nie bezpośrednio do członka zarządu, a do jego żony. W takiej sytuacji wydaje się również, że będziemy mogli mówić o przestępstwie korupcji gospodarczej z uwagi na to, że korzyść majątkowa co prawda nie została wręczona bezpośrednio członkowi zarządu, ale została wręczona innej osobie w zamian za to, że członek zarządu nie dopełnił danego obowiązku lub też nadużył swoich uprawnień, co mogło powodować do zajścia czynu nieuczciwej konkurencji czy też nieuzasadnionej czynności preferencyjnej. Należy również pamiętać, że rozważając tego typu sytuacje, należy brać również pod uwagę, jakie były pozostałe okoliczności popełnienia przestępstwa, albowiem w określonej sytuacji mogłoby również dojść do sytuacji, w której dana jednostka organizacyjna zostałaby narażona na spowodowanie szkody majątkowej. Taka sytuacja mogłaby mieć miejsce na przykład wówczas, gdy spółka miałaby nabyć nie tylko na zasadzie preferencji wyboru kontrahenta danego kontrahenta, ale również dodatkowo nabyć usługi od danego kontrahenta, na przykład po cenach zawyżonych. Trzeba jednak pamiętać, że w każdym z tych przypadków, aby dana osoba została pociągnięta do odpowiedzialności, musi dojść do realizacji wszystkich przesłanek, o których mowa w artykule dwieście dziewięćdziesiąt sześć a Kodeksu Karnego. A zatem osobą, która przyjmuje korzyść majątkową, musi być osoba posiadająca określone właściwości, musi dojść do wręczenia korzyści majątkowej lub osobistej, lub też żądania takiej korzyści majątkowej lub osobistej albo ich obietnicy, a ponadto zachowanie powinno pozostawać w związku z nadużyciem uprawnień, niedopełnieniem obowiązków, które mogą skutkować powstaniem szkody majątkowej w danej jednostce organizacyjnej albo stanowić czyn nieuczciwej konkurencji lub nieuzasadnioną czynność preferencyjną. Skoro przedstawiłem już przykłady zachowań, które mogą powodować odpowiedzialność karną za przestępstwo tak zwanej korupcji gospodarczej, warto również wskazać na przypadki, które co do zasady nie będą prowadziły do odpowiedzialności karnej za przestępstwo tak zwanej korupcji gospodarczej.
Jako legalne przykłady takiej działalności można wskazać różne rodzaje form pośrednictwa gospodarczego związanego z tym, że dany podmiot jako pośrednik pozyskuje kontrakty dla osoby trzeciej. W takiej sytuacji mamy trzy podmioty: osobę pośrednika, osobę zlecającego oraz osobę, która daną usługę, towar czy rzecz chce sprzedać lub nabyć. W tej sytuacji wynagrodzenie, które uzyskuje pośrednik, jeżeli oczywiście nie będzie pozostawało w związku z nadużyciem uprawnień lub niedopełnieniem obowiązków przez nabywcę na przykład usługi, będzie pozostawało działaniem legalnym. Typowym przykładem takiej działalności może być na przykład działalność w charakterze pośrednictwa również w zakresie nieruchomości, gdzie dany pośrednik nieruchomości, prowadząc działalność gospodarczą na rzecz swojego klienta, poszukuje na jego rzecz różnych klientów, którzy mają nabyć lub wynająć nieruchomość i z tego tytułu uzyskuje wynagrodzenie tak od kontrahenta, którego reprezentuje, jak i od nabywcy, czy też osoby, która dany lokal chce nająć. Również e, warto zwrócić na praktykę gospodarczą, gdzie wydaje się również, że różnego działania, różnego rodzaju działania marketingowe również mogą pozostawać w zgodzie z prawem, gdzie rozdawane są różnego rodzaju gratisy, czy też odbywa się różnego rodzaju kolacje, czy też spotkania biznesowe. Przekazywanie różnego rodzaju form gratisów, jak na przykład w przypadku sprzedaży perfum, mogą być to gratisy w postaci właśnie różnego rodzaju perfum, czy też testerów, albo zaproszenie danego kontrahenta na, na przykład na ekskluzywną kolację biznesową. O ile zachowanie takie nie będzie pozostawało w związku z nadużyciem uprawnień lub niedopełnieniem obowiązków przez daną osobę oraz nie będzie powodowało dalszych skutków, o których mowa w przepisach kodeksu karnego, wówczas zachowanie takie pozostawało będzie legalne. Niejednokrotnie jednak wydaje się, że każdy przypadek czy też każda sytuacja wymagałaby osobnej analizy, a niejednokrotnie granica pomiędzy legalnymi działaniami gospodarczymi a przestępstwem tak zwanej korupcji gospodarczej może okazać się płynna. Charakterystyczne dla przestępstwa korupcji gospodarczej jest to, że przewiduje ona klauzulę bezkarności dla osób, które ujawniły organom ścigania istotne okoliczności dotyczące przestępstwa, zanim organ ten o nich się dowiedział. Co istotne również, podobnie jak w przypadku pozostałych przestępstw korupcyjnych, Ustawodawca nie przewidział klauzuli bezkarności dla osoby, która przyjmuje daną korzyść majątkową lub osobistą, czy też takich korzyści majątkowych lub osobistych żąda. Reasumując powyższe, należy zauważyć, że przestępstwo korupcji gospodarczej, choć z pozoru może wydawać się być prostym do zakwalifikowania, niejednokrotnie może rodzić poważne trudności interpretacyjne w drodze wykładni przepisów ustawy. Szczególnie problematyczne mogą być sytuacje, w których sprawca przekazuje różnego rodzaju gratisy, czy też dana osoba chce przekazać określone dowody wdzięczności. Każda sytuacja wydaje się być inna i wymagać analizy, pogłębionej analizy specjalisty, który zna się na określonym zagadnieniu. Należy również pamiętać, że pole działania, czy też pole do obrony w przypadku przestępstw korup-, tak zwanej korupcji gospodarczej jest znacznie szersze aniżeli w przypadku tak zwanej korupcji urzędniczej. Z tych względów warto, dokonując analizy swojej sytuacji prawnej czy też procesowej, skontaktować się z profesjonalnym pełnomocnikiem. Podej- warto również w przypadku przestępstw tak zwanej korupcji gospodarczej podejmować odpowiednio wcześnie działania mające na celu czy to przygotowanie linii obrony, czy też analizę sytuacji procesowej. Każdy przypadek może być inny, a drobne różnice mogą okazać się być istotne dla analizy całej sytuacji procesowej. Jeżeli zatem potrzebujesz konsultacji przy analizie Twojej obecnej sytuacji prawnej, zapraszamy do kontaktu. Link do kontaktu znajdziesz w opisie poniżej. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zapraszam do pozostawienia łapki w górę i obserwowania naszego kanału. Obserwuj nasz kanał i odkryj biznes bez tajemnic.